Funkcja uprawnień. Jesteśmy obecnie w administratorze systemu Systemate. Wchodzimy w ustawienia, przyciskamy przycisk pracownicy i tutaj mamy już zarejestrowanych kilka osób z różnymi uprawnieniami, no ale chcemy dodać kolejne. Jest to bardzo proste. Wpisujemy imię i nazwisko, na przykład Leszek, Niepokorny, Niepokorny, nazwa na przykład wyświetlana LN, e-mail leszek@systemate.pl. Oczywiście nie pozwoli mi zapisać tej osoby, dlatego że podany adres e-mail jest już zajęty, czyli ja już jestem zarejestrowany, więc unikamy w ten sposób dubli. I mamy takie opcje. Jeżeli jesteśmy administratorem lub chcemy dać komuś prawa administratora, zaznaczamy wszystkie uprawnienia. Jeżeli chcemy na przykład ustawić uprawnienia dla recepcji, z doświadczenia mojego wynika, że wystarczy kliknąć tutaj, czyli zarządzanie obecnościami na zajęcia, zarządzanie klientami i sprzedaż. To jest taka absolutna baza, to jest taki must, aby recepcjonista, recepcjonistka lub osoba odpowiedzialna za dane miejsce mogła sprzedać karnet, wydrukować paragony, zobaczyć swój raport dzienny dotyczący tylko tej osoby, finansowy, sprzedaż w cashu, sprzedaż online. Krótko mówiąc, aby się rozliczyć z finansów z dnia pracy. Możemy dać uprawnienia tworzenia harmonogramu, nie musimy. Chcemy, żeby osoba, którą zatrudniamy, zarządzała warsztatami. Zarządzanie warsztatami polega tylko i wyłącznie na tym, że ktoś te warsztaty ustawi, potem już nie trzeba nimi zarządzać, same się zarządzają. Więc jest to robota jednorazowa. Mogą zarządzać produktami, gdyż system posiada w swojej strukturze taki mini sklep, czyli jeżeli sprzedajecie w swojej miejscówce dodatkowe inne produkty, wodę, maty, klocki, świeczki czy cokolwiek, nie musicie mieć oddzielnego programu. Możecie ustawić te produkty w tym programie i sprzedawać je hurtowo, czyli umowę długoterminową, karnet, świeczkę, matę lub sprzedać wszystkie produkty razem dla całej rodziny, bo samo przyszli się zarejestrować w waszym miejscu. No i resztę myślę, że możecie sobie doczytać. Robimy zapisz. Osoba, która jest tutaj wpisana, dostanie adres e-mail i już sama będzie mogła ustawić login, hasło i ma dostęp do systemu. Bardzo dziękuję.